Jeśli ktoś właśnie czuje to, że, że, że Agnes do niego przemawia, że ma tą energię, to jak najbardziej jestem e, tutaj, e, chciałbym to polecić e, każdemu tak naprawdę. E, cały jej kurs, który e, ma tutaj właśnie kreowanie z lekkością. Myślę, że każdy, ale to każdy może z tego wyciągnąć jakąś wartość. E, także jak najbardziej polecam, oczywiście. No.
Agnes cenię przede wszystkim za jej autentyczność, za to, że jest spójna z tym, co mówi, za jej ogromnie wspaniałe, piękne serce, za całą jej istotę. Rekomenduję to spotkanie każdej osobie, która pragnie cokolwiek zmienić w swoim życiu, która czuje, że utknęła gdzieś, na, gdzieś w jakimś martwym punkcie, która nie wierzy w siebie, w swoje możliwości i każdej osobie, która już jest w jakimś rozwoju duchowym, a może przechodzi przez różnego rodzaju terapię, pracuje nad sobą i potrzebuje takiego jeszcze kopnięcia do przodu, takiego czegoś, co sprawi, że naprawdę poczuje w sobie tą moc. Polecam tak naprawdę każdemu. Każdy wyniesie to, na co tak naprawdę jest gotowy. Także jeśli przyjdziesz na takie spotkanie z otwartą, z otwartym sercem, z gotowością na przyjęcie może dla Ciebie zupełnie nowej wiedzy, to na pewno na tym skorzystasz. Absolutnie. Uwielbiam Agnes, uwielbiam jej energię. Z przyjemnością się z nią uściskam po raz kolejny. Dziękuję bardzo, Agnes.